Przemysław Wipler, jeden z członków tzw. Komisji do spraw tzw. Pegasusa podczas debaty na antenie telewizji TVN zdecydował się ujawnić, co działo się w pomieszczeniu, w którym obradowała komisja, w momencie, w którym jej członkowie dowiedzieli się, że Zbigniew Ziobro stoi przed jej drzwiami. Trudno uwierzyć, posłuchajcie. Polubienie, subskrypcja i komentarz to wsparcie dla naszego kanału i wartości, jakie wyznajemy. Dziękujemy, że z nami jesteście.
O co w tym chodziło? Czy wyście nie wiedzieli, że Ziobro już lada sekunda pojawi się przed obliczem komisji? Czy to był jakiś spektakl, jakaś gra? Że Ziobro grał w swoją grę, a komisja zagrała w swoją grę?
Oczywiście, że wiedzieliśmy, ja to mówiłem już kilkakrotnie, ale teraz po enuncjacjach, wypowiedziach kilku osób z komisji będę mówił nazwiskami. Siedzę obok posła Zembaczyńskiego. Poseł Zembaczyński, patrząc w telefon, mówi do posła Jaskulskiego: już jest, za chwilę nam tu wejdzie. W tym momencie poseł Jaskulski podnosi rękę i mówi: zgłaszam wniosek o zakończenie dyskusji i błyskawiczne wnioskowanie
O areszt.
wniosku o areszt. W tym momencie poseł Ćwik, który jako jedyny nie ogarniał, że Zbigniew Ziobro jest już za ścianą, mówi, że jeszcze on chciałby mówić, więc pani przewodnicząca Sroka udzieliła mu głosu, no bo kolega z tej samej, z trzeciej drogi, więc ona będzie mu blokowała jako jedynemu wypowiedzenie się. On zaczął mówić i w tym momencie jest taki filmik, który jest w internetach, gdy Joanna Kluzik-Rostkowska, która wie, że Ziobro jest za ścianą, uwali z łokcia Ćwika, żeby nie gwiazdorzył, tylko głosować, bo trzeba chłopu klepnąć areszt. Tak to wyglądało krok po kroku, sekunda po sekundzie. Widzieliśmy w telefonach, kamerach kilkunastu albo kilkudziesięciu dziennikarzy.
Czy pan stawia tezę, krótko mówiąc, że rzecz polegała na tym, że Zbigniew Ziobro miał dostać ten 30-dniowy areszt i tego chciała komisja?
Zbigniew Ziobro. To była zdaniem członków komisji, moim zdaniem błędnym, tych z części rządowej, to była największy urobek, który mogli mieć tego dnia. Bo Zbigniew Ziobro, nawet gdyby pojawił się przed komisją, wygłosiłby swoje oświadczenie, że komisja jest nielegalna, niekonstytucyjna i nie byłoby to całkiem, delikatnie mówiąc, bezpodstawne. I później odmawiałby nam odpowiedzi na pytania, bo można kogoś zmusić doprowadzić. Sąd może kazać kogoś do prowadzenia, ale nie można kogoś zmusić do składania zeznań. I tyle. Nic więcej nie można było zrobić.
No tak wiele wskazuje na to, że Zbigniew Ziobro zasłoniłby się orzeczeniem trójki sędziów Trybunału Konstytucyjnego.
On zagrał bardzo sprytnie, bo bycie zatrzymywanym, aresztowanym na antenie najlepiej telewizji Republika i taki sygnał idący w świat, to jest świetne do rozgrywania międzynarodowego, zwłaszcza jeżeli siedział w studiu z Michałem Rachoniem, który ma zdjęcia z Donaldem Trumpem, zaraz poszedłby sygnał, ale przepraszam, to było bardzo sprytnie wymyślane. To jest dużo łatwiej być, dużo lepiej to wygląda, gdy próbują cię zatrzymać w telewizji, niż gdy wyprowadzają cię z domu w kajdankach, w otoczeniu policjantów, tak? To, że państwo polskie szukało go po mieszkaniach, w których go nie ma i że to było nadawane we wszystkich telewizjach, właściwie jak oni pukają do domu, jak w Kubusiu Puchatku, im bardziej tam zaglądali do dzbanuszka, tym bardziej miodu tam nie było, im bardziej pukali do mieszkań Ziobro, tym bardziej go nie było. On w tym czasie cały na biało czekał w telewizji Republika. To jest kpina z różnych instytucji państwowych co do tego, jeżeli miał być zatrzymany. Ja wiem, jak wyglądają jak wyglądają przygotowania do zatrzymania, jak do różnych osób robi się obserwacje, patrzy się, no wiadomo, czy ktoś jest, czy go nie ma. No, znamy oczywiście przypadki, gdy weszli do sąsiadów, bo pomylili drzwi policjanci, wyważając je. W tym wypadku takich ośmieszeń nie było, ale Zbigniew Ziobro czekał w telewizji, żeby w sposób spektakularny, pogrywając oczywiście na nosie komisji. Ale gdyby komisja chciała zachować powagę, powinna go tego dnia słuchać. Ja tam siedziałem i czekałem, bo czekałem na ten moment, w którym on usiądzie za tabliczką świadek jeszcze z tym się ogra, żeby już sąd już nie miał wątpliwości, że on dotarł. Teraz co będzie? Teraz wniosek trafi do Sejmu. Sejm, będzie cała debata plenarna pełna emocji, po którym Sejm przegłosuje uchylenie immunitetu, wniosek aresztowy do sądu i sąd się z tym będzie musiał zmierzyć.
Ale panie pośle, ale pan nie miał poczucia bycia ośmieszanym przez Zbigniewa Ziobrę?
Ja uważam, że my mogliśmy, to jest jasne, że to jest arogancja, ale w momencie, gdybyśmy ustali i gdyby komisja zachowała się roztropnie, to byłaby inna ocena tej całej sytuacji. Jest jasne, że całe oświadczenie, wniosek o areszt był przygotowany z góry, bo nie był w takim tempie napisany, a poza tym komisja wyszła mocno zdenerwowana, ci przedstawiciele rządu schowali się, zamknęli, oglądali telewizję, czekając, z jakim oświadczeniem wyjść i co mówić na konferencji prasowej, bo było jasne, że od prawa do lewa cała polska opinia publiczna śmiała się tego dnia z naszej komisji.
Zwróćcie uwagę, że nikt w studiu nie próbował przerwać wypowiedzi posła Wiplera. Najwyraźniej dla wszystkich ta sytuacja była nie tylko jednoznaczna, ale sądząc po minach niektórych z nich również komiczna.